Czy on ma rakietnicę? Czy on ma rakietnicę? Czemu on ma rakietnicę? Hej, wszystkim z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Teardown i dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na mapie takiej dość pustej w sumie. Mamy Grzesia Dachownika, mamy Grzesia Księża, który jest na kościele i słuchajcie, dzisiaj wyszedł taki mod, taki serio fajny mod. W sumie jeszcze nie wiem, czy fajny, bo nie testowałem, ale jest to nasiono, które, wiecie, wsadzamy w ziemię i to rośnie, i to rośnie, i to nas atakuje i ponoć trzeba z tym walczyć, więc zróbmy, wykopmy dziurę dla tego nasienia. Okej, proszę bardzo. Wszystko jest już w miarę gotowe, później to przysypiemy ziemią z powrotem. Nie wiem, co prawda, ile to ma rosnąć, czemu to nasienie jest takie duże. Wsadźmy je tutaj. Znika. Czy to potrzebuje więcej miejsca, czy co? <gasps> Co? Co? Co to jest? Co? Co to jest? Czemu to w nas strzela? Zobaczcie, to rośnie jeszcze! Właśnie ona miała ponoć cały czas rosnąć, tylko co to mają być za bronie? Ja tu nie wiedziałem, że tu bronie będą. Halo, czy będziesz w nas strzelać? Będziesz w nas strzelać! Dobra, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Wchodzimy do tego domu, uciekamy, zamykam się. Co tu się stało? Co tu się dzieje? Czemu to się tak rozrasta szybko? To jest przerażające. Grzesiu, złaź z tego dachu. Ej, tego jest więcej. Tego to Grzesiu! Grzesiu! <laughs> Dobra, co to jest? Jakieś kwiatki wyrosły. Dobra, to jest przerażające. Musimy iść do kościoła. Można te bronie rozwalać. Dobra, da się z tym walczyć, da się z tym walczyć. Nie wiem, jak się tego pozbyć, co prawda, bo to jest zbyt duże, ale na razie jesteśmy bezpieczni. Musimy wymyślić jakiś plan. Wespnijmy się tu na górę. Tu jest chyba jeszcze w miarę bezpiecznie. Co to jest? Co to jest? Czemu tam łazi jakiś pająk? Przepraszam bardzo, ale czy to powinno istnieć? Czemu z rośliny wychodzą jakieś pająki? Czemu ta roślina tak już urosła? Dobra, z nią trzeba walczyć. Z nią trzeba walczyć, bo to będzie naprawdę duży koszmar. Niepotrzebnie schodziłem na dół. Niepotrzebnie schodziłem na dół. One się przebijają do środka tego kościoła. Trzeba z nimi walczyć, tylko już nawet komputer mój nie wytrzymuje tej presji. One wywalają kościół. Wywalają kościół. <laughs> Dobra, jest dobrze, jest w porządeczku, w porządulu, nic się nie dzieje, nic złego się nie dzieje. Jesteśmy całkowicie bezpieczni, nawet Grzesiu tu zszedł. Ale czy mogę wrócić do domu?
<laughs> Ja chciałbym do domu. <laughs> Grzesiu wpadł do pająków. Dobrze, ale musimy się wydostać. Zobaczmy, co się dzieje w tym świecie, ale ja już się nie dziwię, czemu mam lagi. Po pierwsze, kościół zrobił 360 stopni, fikołka robi na ziemi, tu milion broni nas nawala, jakieś pająki się rozwaliły tu wszędzie. Nie no, to jest koszmar. To jest koszmar na ziemi. Zrespmy to jeszcze raz i walczmy z tym, bo z tym obecnie się nie da walczyć. Także zaczynamy jeszcze raz. Zobaczcie, zrespiło się to wielkie coś. Czy można to zniszczyć już na sam początek? Po pierwsze, walczmy z tym normalnie. Spróbujmy to rozwalić. W sumie to jest roślina, to przecież możemy ją podpalić po prostu. Wystarczy ją podpalić. I jak ona się pali, to ja nic nie muszę robić, bo tak naprawdę sama teraz się zniszczy, ale jeżeli ten ogień tego nie zniszczy, to ja mam kolejną taktykę na tą roślinę, ale zobaczcie, na obecną chwilę to nie wygląda dla niej zbyt dobrze. Wszyściuteńko, dosłownie wszyściuteńko się pali. Roślina się nadal rozrasta, ale zobaczcie, że same liście rosną, o dziwo. Ta jakaś jest dziwnie pokojowo nastawiona, tylko strzela w nas, ale no, to normalne. Zobaczmy, co na to asteroida. Co na to asteroida? Czy asteroida pomoże nam pokonać tą roślinę? Przebiła się przez każdy liść dosłownie. Rozwaliła ją na 10 tysięcy części. No i nie wygląda to dla niej zbyt dobrze. Możemy ją jeszcze dobić w jednym miejscu, w tym głównym miejscu. Zobaczyć, czy to zostanie już całkowicie zlikwidowane, gdy rozwalimy jej tak jakby główny rdzeń. Nasza roślinka została całkowicie unicestwiona. Ale co jakbyśmy ją zrespili w takim miejscu? W takim miejscu, gdzie powinniśmy uciekać. Uciekamy oczywiście od niej jak najszybciej na samiutką górę. Przepraszam. I teraz czekamy, aż się troszkę rozwinie. Przygotowujemy naszego bohatera oczywiście do skoku na roślinę. On już dostał. Grzesiu, trzymaj się. Zobaczcie, on stoi dzielnie. Nadal stoi dzielnie i się nie poddaje. Musimy, Grzesiu, do ciebie przyczepić bombę niestety. Wiem, że ci się to nie podoba, ale zrobimy to, bo uratujesz nas wszystkich. Leć! Leć! Pozbądź się! Aj. Nie doleciał. <laughs> Dobra, bo to już tak urosło, że to jest chore. Oczywiście nie możemy używać żadnych takich z modów rzeczy. Możemy używać bomb. Możemy używać bomb. Spróbujmy pokonać tą roślinę, skacząc prosto sam środeczek, rozwalając tutaj główny rdzeń. Zobaczmy.
Czy się uda to zrobić? Okej. Cała roślina się rozwaliła od tego. Ale wyobraźcie sobie, jakby to było w ziemi i to by sobie rosło od ziemi tak wysoko, żeby się nie dało tego rdzenia zbytnio rozwalić, to by był naprawdę... Co tu się dzieje? Aha. <laughs> Tu miał się chyba jakiś pająk zrespić, ale znikają, bo się rozbijają po ziemię. <laughs> Ale weźmy to i postawmy tak delikatnie, tak mega delikatnie. Zobaczmy, czy to jest wina tego, czy po prostu to się nie chce... Aha. One po prostu automatycznie umierają z tego względu, że roślina po prostu nie żyje. Chociaż nadal rośnie. To jest... Nie powinno tak być. Przestań rosnąć. To jest najprostszy sposób, żeby pozbyć się tej rośliny. Przepołowiłem ją na pół, chociaż nadal zrzuca te jaja swoje, to ona nadal rośnie, nie? To jest przerażające. Zobaczcie, do jakiego momentu to rośnie. To jest wyższe niż 14-13 piętrowy budynek. Wyobraźcie sobie, że wy mieszkacie pewnie na jakimś piątym, szóstym, niektórzy oczywiście, piętrze. Wyobraźcie sobie, że mieszkacie gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj. Wychodzicie zobaczyć oczywiście, co to za strzelanina na zewnątrz i widzicie coś takiego. <laughs> Coś takiego. Ale wyobraźcie sobie, że gracie sobie w Minecrafta na spokojnie, idziecie, zwiedzacie sobie z wioskę i nagle są takie pająki, które chcą was dopaść. Tylko on chyba utknął z tego co widzę. <laughs> Chyba ma problemy ze sobą. Maciek, Maciek, musisz iść go pokonać. Idź go pokonaj. Czemu on zionie ogniem w ogóle? Zobaczcie, rozpadł się. <laughs> Wszedł w ziemię. Do jaskini poszedł. Także potężny pająk pokonany. Ale spróbujmy go zrespić w normalnym miejscu, gdzie rzeczywiście będzie się mieścić. Zobaczmy, czy teraz będzie robić to samo. Ale on na spokojnie się przebija przez te drzewa. To jest przerażające. I próbuje za wszelką cenę nas dopaść. No, on drzewa rzuca. Normalnie na spokojnie drzewa przebija. Ale utknął. Nie może się Nie no... Co on robi? <laughs> To jest przerażające. I wyobraźcie sobie, że tych pająków było jakieś 15, 20 wcześniej. Ziomeczku, tutaj jestem. Mimo że jest silny, to zbytnio chodzić nie umie. Drzewa go atakują. I znowu się wywrócił. Możemy się go już pozbyć, bo nam przeszkadza tylko. Chociaż jest dość wytrzymały, trzeba mu to przyznać. Rozwalmy go już do końca. I mamy coś jeszcze, mamy coś takiego jak skorpion. To mnie zastanawia. Czy on ma rakietnicę? Czy on...
Czy on ma rakietnicę? Czemu on ma rakietnicę? <laughs> Czemu Skorpion ma rakietnicę? To jest jakiś żart? Proszę bardzo, Skorpion już nie ma rakietnicy i Skorpion został pokonany. Jeszcze dla pewności, nie? Ale przejdźmy do normalnych rzeczy. Jako że mamy już święta, nie wiem, chyba święta, to zobaczcie, co możemy stawiać. Możemy stawiać wszędzie światełka. <laughs> Z rozwalania pająków, rozwalania jakiejś koszmarnie wielkiej rośliny przeszliśmy do światełek <laughs> świątecznych. I możemy ubrać naszą choinkę. Oczywiście choinkę ścinamy i oczywiście zabieramy do naszego domu, do środka, do środka. <laughs> Ej, ale i tak ładnie to wygląda. A co jakbyśmy walczyli z tym, używając na przykład czołgu? Czyli jakbyśmy podjechali do tej roślinki całej, ale jakbyśmy używali takich zwykłych, znaczy zwykłych, to jest czołg potężny, jakbyśmy używali takich wojennych pojazdów, to zobaczmy, czy jesteśmy w ogóle w stanie wygrać z takim pająkiem chociażby, chociaż na obecną chwilę nie wygląda to zbyt dobrze, on cały czas się zbliża. A czy on może nam coś zrobić? Co się stanie, jak podjedzie? Okej, dużo nam nie robi, chociaż my też mu zbyt dużo nie robimy. Chociaż już się podpalił cały i zobaczcie, nawet teraz nie będę musiał uciekać. On już się poddał, już się rozpada, już walczy sam ze sobą. Także to jest już koniec tego pająka. Zobaczcie, jak to przerażająco w ogóle wygląda. I smutno, jak on walczy, aż mu chce pomóc. To jest takie smutne. Możemy mu pomóc, ale no nie wiem, czy to mu cokolwiek pomoże. Proszę bardzo, pająk już ma się dobrze. Także możemy przejść do następnej rzeczy, czyli tego całego skorpiona. Zobaczmy, czy damy radę czołgiem wygrać z tym skorpionem, tylko on cały czas strzela tymi rakietami. Trzeba serio, serio uważać. Chociaż przestał strzelać tymi rakietami, nie mam pojęcia czemu, ale zobaczcie, że te strzały czołgu całkowicie go niszczą i nie ma on żadnych szans, żeby z nami wygrać. Jednak miał szansę, ale ogień go już całkowicie dobił. Także została ostatnia rzecz, z którą musimy wygrać, a jest to, sami zobaczcie, ta potężna roślina, która będzie cały czas rosła i my będziemy się musieli z nią zmierzyć. Najpierw obadamy tą roślinę, zobaczmy, co tu się dzieje, jak się rozwija. Ona już wypuszcza... Co? Ona zrespiła kolejną!
Kolejną roślinę zrespiła. Nie no, tak być nie może. Ja muszę tej się pozbyć. Tej się musimy pozbyć. To jest niemożliwe. Co to ma w ogóle być? Otwórzcie mi to, otwórzcie mi to. Musimy się tego pozbyć całkowicie. Jak najszybciej. Jak tylko się da, tylko do nas też strzela. Do nas strzelają. Uciekamy. Szybko. Dobra, szybko, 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 szybko. Szybko. Uciekaj, uciekaj, Skrimi. Uciekaj. Jak najdalej! Mimo że rozwaliliśmy jej rdzeń, to i tak, zobaczcie, palimy się w ogóle! Musimy ogarnąć ten ogień tutaj, ale oni w nas nadal strzelają! Nie no, tak być nie może! Tak być nie może! Lecimy prosto na ziemię! Prosto! Na ziemię! Widzowie, jest źle! Widzowie, jest źle, palimy się! Jest naprawdę źle, zobaczcie, co to jest za świat w ogóle tutaj! Wszystko w nas strzela! Rośliny z góry nas strzelają! Nie mam czym się obronić, kompletnie czym się obronić! No i zobaczcie, nie żyjemy! Ej, to było naprawdę epickie, jestem pod wrażeniem, co te pająki robią tam na górze. To jest przerażające, co tu się dzieje. Są teraz trzy rośliny, które się rozrastają. Co prawda ta trzecia się już nie rozrasta, ale to już jest, proszę państwa, koniec świata. Nie da się nic z tym zrobić. Chyba że dobić naszymi ulubionymi asteroidami, które pozbędą się tych wszystkich roślin. Zobaczcie, jak to się rozrasta w ogóle. Ale mimo wszystko, każda z roślin powinna być rozwalona, chociaż one nadal się rozmnażają, to mi się nie podoba. Zobaczcie, ta cały czas rośnie i cały czas się rozrasta. Zobaczmy, jak to wygląda pod spodem. Jak to wygląda pod spodem? One tutaj mają korzenie jeszcze. No i nadal się rozrastają te rośliny. Wiecie co, ja mam dość, ja wychodzę stąd. Żegnam. To jest już tak wielkie, że aż szkoda gadać. Ale wpadłem na jeszcze jeden pomysł. Jeżeli wejdziemy tutaj do środka, przez te drzwi, proszę bardzo, otwieramy drzwi normalnie. I tak jakby tą roślinę postawimy tutaj, prosto w budynku, to zobaczmy, co się stanie, czy ona się przedostanie przez ten cały budynek, czy będzie w ogóle rosła. To mnie najbardziej ciekawi. Dobra, jednak ten budynek będzie zniszczony za niedługo. Zobaczcie sami, że ona się wydostaje tędy, bokiem, tą ścianą i wyszła sobie z tego budynku po prostu. Tylko najśmieszniejsze jest to, że te działka są tutaj, tutaj respi pająki, a my możemy sobie wejść tu do Okej. Okej, pająki bronią to. Możemy sobie pójść naokoło. Możemy wejść tutaj i rozwalić calusieńki rdzeń. Zobaczcie, aż coś wybuchło. Slajmy zjadają wszystko. Pająk już nie żyje. Zobaczcie, jak one niszczą wszystko. W sumie cały budynek po prostu niszczą teraz. I tak naprawdę na obecną chwilę to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, to zostawcie subika i lajka. I ja wam dziękuję za oglądanie. I pa pa!